Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Kobieta poprosiła obcego mężczyznę, by podzielił się z nią frytkami, nie wiedziała, że tym prostym gestem zmieni los swój i swojej córki. W małej kawiarni na rogu pachniało smażonymi ziemniakami. Była 18:45. Słońce chowało się za kamienicami, a w szybie odbijały się ciepłe światła neonów. Marta siedziała przy stoliku z córką Zosią, która trzymała plastikowy kubek z sokiem. Obie wyglądały na zmęczone. Marta miała czerwone dłonie od pracy w pralni, włosy związane byle jak i oczy, w których błyszczała nadzieja, że ten dzień może jednak skończy się dobrze. Przy oknie siedział mężczyzna w ciemnym płaszczu. Jadł frytki powoli, jak ktoś, kto nigdzie się nie spieszy. Wyglądał spokojnie, a jego eleganckie ubranie zdradzało, że nie należy do świata Marty i Zosi. Mamo, jestem głodna, szepnęła Zosia. Czy możemy coś zamówić? Marta spojrzała na menu. Wszystko wydawało się droższe niż zwykle. W portfelu miała tylko 18 złotych. Wystarczyłoby na herbatę i może jedną porcję frytek, ale wtedy nie zostałoby nic na autobus. Zawahała się, a potem wstała. Podeszła do stolika przy oknie. Przepraszam pana, zaczęła cicho. Czy możemy podzielić się frytkami? Zosia bardzo lubi, a ja, urwała, czując wstyd. Nie muszę, jeśli to kłopot. Mężczyzna spojrzał na nią spokojnie, potem na dziewczynkę. Usiądźcie, powiedział. I proszę zamówić coś jeszcze. Na mój rachunek. Nie trzeba, naprawdę, odpowiedziała Marta. Trzeba, uśmiechnął się. Zimne frytki to smutna kolacja. Usiadły razem. Zosia się rozpromieniła, a Marta poczuła spokój, jakiego dawno nie znała. Rozmawiali chwilę o szkole, o pracy w pralni, o rysowaniu kotów. Mężczyzna słuchał uważnie, jakby każde słowo było ważne. Jak ma pan na imię? Zapytała Zosia. Adrian, odpowiedział. A ty? Zosia. A mama to Marta. Mama mówi, że ludzie w garniturach są zajęci. Ale pan nie wygląda na zajętego. Adrian się zaśmiał. Dzisiaj zrobiłem wyjątek. Kiedy wychodzili, Marta podała mu rękę. Nie wiem, kim pan jest, ale dziękuję. To wiele znaczy. Może kiedyś się odwdzięczycie, powiedział z uśmiechem. Następnego dnia, gdy Marta przyszła do pracy, na biurku czekała koperta z jej imieniem. W środku był list i wizytówka. Adrian Lewicki, prezes zarządu Lewicki Capital Group. A pod spodem krótki dopisek: niektórzy ludzie potrzebują tylko szansy. Zgłoś się jutro do recepcji. A Nazajutrz Marta wstała wcześniej niż zwykle. Nie mogła spać, całą noc obracała w dłoniach wizytówkę z nazwiskiem Adriana. Nie wiedziała, czy powinna iść. Czy to żart? A może jakaś pomyłka? Ale coś w tonie jego głosu spokojnym, pewnym sprawiło, że postanowiła spróbować. Zostawiła Zosię u sąsiadki i pojechała autobusem do centrum. Budynek Lewicki Capital Group górował nad ulicą jak szklany gigant. Gdy stanęła przed wejściem, poczuła, jak serce bije jej szybciej. Miała na sobie jedyną elegancką bluzkę, którą kiedyś założyła na rozmowę o pracę, i stary płaszcz z wełny. W czym mogę pomóc? Zapytała recepcjonistka, patrząc na nią z lekkim zdziwieniem. Przyszłam do pana Adriana Lewickiego. Miałam się zgłosić. Marta podała kopertę z listem. Recepcjonistka przeczytała, uniosła brwi i po chwili zadzwoniła gdzieś. Proszę poczekać. Pan Lewicki zaraz zejdzie. Minuty ciągnęły się w nieskończoność. Marta siedziała w miękkim fotelu, czując się nie na miejscu. Wokół przechodziły kobiety w dopasowanych garniturach, z telefonami przy uchu i kawą w dłoni. A ona, zwykła pracownica pralni, miała wrażenie, że ktoś zaraz powie jej, że to pomyłka. Nagle usłyszała znajomy głos. Marta? Odwróciła się. Adrian stał w drzwiach, ubrany jak poprzedniego wieczoru, tylko tym razem bez płaszcza. Uśmiechał się. Dziękuję, że przyszłaś. Chodź, porozmawiajmy. Zaprowadził ją do swojego biura na ostatnim piętrze. Widok z okna był oszałamiający, całe miasto widać było jak na dłoni. Wczoraj powiedziałaś, że pracujesz w pralni, zaczął Adrian. Pamiętasz, jak mówiłaś, że czasem brakuje ci siły, ale nie chcesz się poddać? Marta kiwnęła głową. Tak. To prawda. Potrzebuję kogoś takiego. Kogoś, kto wie, co znaczy ciężka praca. Usiadł za biurkiem. W mojej fundacji szukamy osób do pomocy przy projekcie społecznym. Chodzi o organizację kursów zawodowych dla samotnych rodziców. Myślę, że świetnie byś się sprawdziła. Ja? Marta nie dowierzała. Nie mam żadnego doświadczenia w biurze. Masz doświadczenie w życiu. To więcej, niż mają niektórzy po 5 kierunkach. Zamilkła. Czuła, jak coś w niej pęka, mur, który budowała latami z niepewności i wstydu. Dlaczego mi pan pomaga? Zapytała cicho. Adrian spojrzał na nią poważnie. Bo kiedyś ktoś pomógł mnie. I wiem, jak to jest, kiedy nikt nie wierzy, że dasz radę. Wyszedł zza biurka i podał jej rękę. Zacznij od jutra. Godziny dopasujemy do twojej córki. Marta uśmiechnęła się przez łzy.
Nie wiem, co powiedzieć. Powiedz tylko, że przyjdziesz. Kiedy wyszła z budynku, świat wydawał się jaśniejszy. Tramwaje dźwięczały jak muzyka, ludzie śmiali się na przystanku, a Marta po raz pierwszy od dawna poczuła, że los naprawdę może się odwrócić. W drodze do domu kupiła Zosi małą czekoladę. Dostałaś awans, mamo? Zapytała dziewczynka z uśmiechem. Coś lepszego, odpowiedziała Marta. Szansę. Pierwsze dni w fundacji były dla Marty jak wejście do nowego świata. Zamiast szumu pralek słyszała rozmowy o projektach, planach i pomocy innym. Początkowo czuła się zagubiona, bała się dotknąć drukarki, nie wiedziała, jak pisać oficjalne maile. Ale Adrian dotrzymał słowa, dał jej czas, wsparcie i wiarę w to, że może się nauczyć. Zosia po szkole przychodziła czasem do biura. Siedziała w rogu z kredkami i rysowała. Pracownicy szybko ją polubili, a Marta po raz pierwszy od dawna miała wrażenie, że jej życie nabiera sensu. Któregoś dnia Adrian wszedł do biura z teczką w dłoni. Marta, mogłabyś na chwilę? Poszli do sali konferencyjnej. Na stole leżały papiery, a wśród nich zdjęcia kilku rodzin. To uczestnicy nowego programu. Chciałbym, żebyś została jego koordynatorką. Marta zamarła. Ja? Przecież dopiero zaczęłam. Właśnie dlatego. Wiesz, przez co oni przechodzą. Potrzebują kogoś, kto ich zrozumie, nie tylko poprowadzi. Patrzyła na niego z niedowierzaniem. Jeszcze miesiąc temu dzieliła z córką frytki w kawiarni, wstydząc się poprosić o pomoc. Teraz ktoś widział w niej wartość. Dobrze, powiedziała cicho. Spróbuję. Uśmiechnął się. Wiem, że ci się uda. Od tamtej pory dni zaczęły płynąć szybciej. Marta jeździła na spotkania, pomagała pisać podania o dofinansowanie, wspierała inne matki. Stała się dla nich przykładem. Kiedyś myślała, że szczęście to przypadek, teraz wiedziała, że to decyzja. Pewnego popołudnia, po zakończonym szkoleniu, Adrian zaprosił ją i Zosię do tej samej kawiarni, w której się poznali. Wszystko wyglądało tak samo, te same stoliki, zapach frytek i ciepłe światło za oknem. Pamiętasz ten wieczór? Zapytał, siadając przy oknie. Jak mogłabym zapomnieć, uśmiechnęła się Marta. To był dzień, w którym wszystko się zaczęło.
Zosia, już śmielsza niż dawniej, popatrzyła na Adriana. Czy teraz też możemy się podzielić frytkami, panie Adrianie? Nie trzeba się już dzielić, odpowiedział z uśmiechem. Teraz to ja was zapraszam. Zamówili 3 porcje. Zosia śmiała się, Marta patrzyła na nią z wdzięcznością, a Adrian milczał, jakby chciał zapamiętać tę chwilę. Na koniec Marta powiedziała cicho, nie wiem, jak się odwdzięczyć. Już się odwdzięczyłaś, odparł. Pomagasz innym tak, jak kiedyś ja pomogłem tobie. To wystarczy. Gdy wychodzili z kawiarni, niebo było różowe od zachodu słońca. Marta trzymała Zosię za rękę i pomyślała, że czasem jedno proste pytanie, czy możemy podzielić się frytkami, może zmienić całe życie.